Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy nieutuleni w żalu po śmierci Kim Dzong Ila, umiłowanego przywódcy, właściwie ukochanego przywódcy chyba. Nie wiem, co teraz się dzieje w Korei Północnej, poza tym, że trwa żałoba, bo kiedy umarł wielki wódz, umiłowany przywódca Kim Ir Sen, to wszystkie ptaki przestały w Korei śpiewać i jaskółki płakały żywymi łzami. No i w ogóle świat wstrzymał oddech. Teraz też oczywiście świat wstrzymał oddech. Po pierwsze dlatego, że nie wiadomo, czy kto zostanie następnym umiłowanym przywódcą. Mówią o Kim Dzong-ulu, ale wszystko jest jeszcze możliwe. Jeszcze światło nie jest oddzielone od ciemności. No i obawiają się wszyscy, czy przypadkiem Korea Północna nie zaatakuje, nie spowoduje jakiegoś incydentu zbrojnego z Koreą Południową, czy jakieś rakiety nie wystrzeli i tak dalej, i tak dalej. To śmierć Kim Dzong-ila była takim mocnym akcentem, bo umarł również Wacław Havel, przy którego blasku próbują się ogrzać rozmaici tam, że tak powiem, umiłowani przywódcy drobniejszego płazu. Mówię o całej Michnikowszczynie, bo tam pan redaktor Adam Michnik próbuje i drogiego Bronisława tam do Hawla porównywać i Leszka Kołakowskiego i tak dalej. No, różnica jest, podobieństwa oczywiście są. Wszyscy byli umiłowanymi przywódcami, z tym, że Havel, o ile mi wiadomo, nigdy nie był komunistycznym działaczem, a tamci jednak byli i to w okresie, kiedy partia łamała kości za Stalina i strzelała w tył głowy. Potem przestali, ale wtedy, kiedy już można było przestać, a nawet można było dostać za to sowite wynagrodzenie. Leszek Kołakowski, jak kiedyś wspomniałem, charakteryzował się wielkim umiłowaniem prawdy, ale nie cały czas tej samej, tylko takiej zawsze umiłowanie prawdy podsuwało mu taką prawdę, która się najlepiej opłacała. No więc czegoż w związku z tym nie wynagradzać jak umiłowania prawdy? W przypadku Leszka Kołakowskiego sprawdziło się to idealnie, w przypadku drugiego Bronisława też, chociaż nie do końca, ale powiadają, że był szczęśliwy do ostatniej chwili swojego życia, więc to też się liczy. Tymczasem w naszym nieszczęśliwym kraju, który powoli pogrąża się w nirwanie przedświątecznej, Mamy objawy końca pieredyszki. Widać te objawy w dwóch przypadkach. Po pierwsze, prokuratura apelacyjna rozważa wystąpienie z wnioskiem o uchylenie immunitetu posła Antoniego Macierewicza, który dopuścił się straszliwych zbrodni w związku z ujawnieniem raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych. Widać wyraźnie, że wojskowa razwiedka przechodzi do ataku i to jest nieomylny znak, że okres pieredyszki się kończy. Okres pieredyszki, koniec okresu pieredyszki widać również przy okazji procesu słynnego kibica, niejakiego Starucha, <laughs> miał taki pseudonim, który to proces był procesem kiblowym. Znowu wracają procesy kiblowe. Nie wiadomo właściwie, dlaczego ten proces utajniono, ponieważ on nie był żadnym dygnitarzem państwowym, chyba że zeznawać musieli na tym procesie jacyś tajni współpracownicy, których nie można ujawnić. No i skoro tak, no to warto już wyprzedzając trochę bieg wypadków, przypomnieć, że w przyszłym roku przypada okrągła rocznica, 27 kwietnia, przypada okrągła 220. rocznica Konfederacji Targowickiej. Ona została zawiązana w Petersburgu 27 kwietnia, ale ogłoszona w miasteczku Targowica na południowych Kresach 14 maja. W związku z tym można od 27 kwietnia aż do 14 maja przeprowadzić bardzo szeroko zakrojoną rekonstrukcję historyczną z udziałem najwyższych władz państwowych pod honorowym protektoratem pana prezydenta Komorowskiego, no i oczywiście z uczestnictwem, z udziałem konstytucyjnych członków Rady Ministrów z premierem Tuskiem na czele i tak dalej, i tak dalej. Wprawdzie w środku tego okresu przypada rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja, ale to będzie świetna okazja, żeby napiętnować te antyrosyjskie ekscesy, jak to kolega Engelgard powiada, antyrosyjskie ruchawki, w których chojracy ówcześni do tego się posunęli, że nawet kilku tych targowiczan powiesili. No, oczywiście w tym przypadku może być tylko odwrotnie. Emerytowani funkcjonariusze wojskowych służb informacyjnych mogą <laughs> powiesić, no może nie dokładnie, nie dosłownie, bo kary śmierci podobnie jak i tortur u nas nie ma, chociaż jak Państwo wiecie, na stronach internetowych Ministerstwa Gospodarki jest tam o torturach i karze śmierci, Więc ta nieobecność może być tylko pewną wyższą formą obecności, bo nie ma u nas wojskowych służb informacyjnych, nie ma SB, nie ma Żydów, cóż dopiero gdyby byli, prawda, to byśmy dopiero mieli do wiwatu. No ale emerytowani funkcjonariusze wojskowych służb informacyjnych mogą właśnie 3 maja powiesić posła Macierewicza, któremu myślę, że niezawisły sąd w jakiejś kiblówce do tego czasu udowodni wszystkie te zbrodnie, których się dopuścił. A tymczasem w oczekiwaniu na te wydarzenia widzimy, proszę Państwa, że z władzą radziecką na pewno nie będziemy się nudzili. No to w oczekiwaniu na te wydarzenia życzę Państwu wesołych świąt, mimo wszystko.